Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niech się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności i nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. Światło ukazujące piękno i dobro całego stworzenia. Światło wydobywające wszystko z mroku i ciemności. Światło pozwalające żyć i rozwijać się. Światło dające nadzieję. Dziś szczególnie pragnie przyjść do Twojego życia. Ogień, który nie niszczy, lecz łagodnie ogrzewa. Światło, które łagodnie prowadzi bezpieczną i pewną drogą. Światło, zmartwychwstały Jezus Chrystus.
Moi kochani, idziemy, by zwyciężyć. Idziemy pod wodzą naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Najpierw zechciejmy wysłuchać historii, która poprzedziła wydarzenie zmartwychwstania Jezusa. Historii narodu wybranego. Zwycięstwa narodu wybranego pod wodzą samego Mojżesza.
Tak, gdy Izraelici zostali uratowani przez Boga z Egiptu, gdy przeszli przez Morze Czerwone, razem zaśpiewali taką pieśń, wykrzyczeli takie słowa. Będę śpiewał ku czci Pana, który wspaniale swą potęgę okazał, gdy konia i jeźdźca jego pogrążył w morzu. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa, Jemu zawdzięczam moje ocalenie. On Bogiem moim i uwielbiać Go będę. On Bogiem Ojca mego, będę Go wywyższał. Pan wojownikiem, Pan jest imię Jego.
Wielkie zwycięstwo, radość, triumf. To przeżywali Izraelici wtedy, gdy przechodzili przez Morze Czerwone. I to samo, to samo zwycięstwo przyniósł Jezus Chrystus przez fakt zmartwychwstania. Ciemność stała się dniem. Śmierć została pokonana przez życie. A wszystko za sprawą cudu zmartwychwstania. Chcemy podobnie jak święte niewiasty, te kobiety, które przyszły wczesnym rankiem do grobu, gdy jeszcze było ciemno. Chcemy pobiec jak Piotr i Jan do tego grobu i powiedzieć, że Pan żyje, że Pan zmartwychwstał. Pragniemy być tymi pierwszymi świadkami zmartwychwstania. Przeżywać tą radość z tego, że Pan jest pośród nas, że żyje, działa i nas prowadzi. My to odczuwamy nieustannie w Kościele. Dlatego przygotowując się do radości zmartwychwstania Pańskiego, do przeżywania Wigilii Paschalnej, Wielkiej Nocy, zechciejmy poczuć się jak zwycięzcy, jak ci, którzy podejmują bieg w kierunku mety, w kierunku tego, by otrzymać medal zbawienia, bo do tego nas zaprasza Jezus.
Jezus jest z nami tu. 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 A Jego moc, a Jego moc działa dziś, by uwolnić cię. A Jego moc działa dziś, by uzdrowić A Jego moc działa dziś, by zbawić cię. Jezus jest z nami tu. A Jego moc, a Jego moc działa dziś, by uwolnić cię. A Jego moc działa dziś, by uzdrowić cię. A Jego moc działa dziś, by zbawić cię. Jezus jest z nami tu. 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 A Jego moc, a Jego moc działa dziś, by uzdrowić cię. A Jego moc działa dziś, by uzdrowić cię. A Jego moc działa dziś, by zbawić cię. Jezus jest z nami tu. A Jego moc, a Jego moc działa dziś, by uwolnić cię. A Jego moc działa dziś, by uzdrowić cię. A Jego moc działa dziś, by zbawić cię. Jezus jest z nami tu. Jezus jest z nami tu.
Radując się z tego, że Pan jest pośród nas, że Jezus jest z nami tu, wołajmy razem. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Naprawdę nie było czasu. Minuta za minutą. Strach, obawa, co będzie, czy zdążymy, gdzie uciekniemy. Izraelici uciekają przed wojskami Faraona. Biegną w kierunku Morza Czerwonego. Zatrzymują się, nie wiedzą, co będzie dalej. Czy Bóg zainterweniuje, zadziała? Na podstawie lektury Księgi Wyjścia możemy się dowiedzieć, że Bóg dokonuje wtedy mega wielkiego cudu, bo to Morze Czerwone otwiera się przed synami, córkami Izraela, by ci mogli suchą nogą przez to morze przejść do ziemi obiecanej pod wodzą Mojżesza, który zaufał Bogu.
Samo przejście przez Morze Czerwone jest wielkim, niesamowitym cudem, niesamowitym znakiem wody morza, które rozstępują się, aby utworzyć suche przejście. Ale tak naprawdę prawdziwy cud dokonuje się w sercach właśnie Izraelitów, którzy wchodzą w to morze, którzy wierzą Bogu, że tędy mogą bezpiecznie przejść, którzy ufają. Także największym cudem w wydarzeniu przejścia przez Morze Czerwone, właśnie przez tą wodę, nie jest to, że same wody się rozstąpiły, ale to, że Izraelici uwierzyli, zaufali Bogu i dlatego zostali ocaleni.
Bóg postanowił zawalczyć o swój naród, ocalić go. Prowadzi go przez Morze Czerwone. Stawia konkretne osoby, by go wspierały w tej drodze prowadzenia swojego ukochanego narodu. Tą osobą był Mojżesz. I samo przejście Izraelitów przez Morze Czerwone prowadzi nas dużo, dużo dalej. Prowadzi nas tak naprawdę do swojej osobistej przemiany życia, ale też do wyboru. Punkt kulminacyjny w historii zbawienia, jakim było przyjście na świat naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, powoduje, że Jezus nawiązuje, można powiedzieć, do tego wydarzenia prowadzenia swojego narodu. W Ewangelii według świętego Mateusza, dokładnie w ostatnim jej rozdziale, podejmuje takie nauczanie. Ostatni nakaz Jezusa wobec swoich uczniów. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Bóg w ten sposób pragnie wszystkich ludzi przez to misterium, tą tajemnicę wody, tego zanurzenia się w wodzie, w obmyciu z grzechów, wyjściu z tej niewoli, Bóg pragnie prowadzić ku wolności każdego i każdą z nas na przestrzeni dziejów całego świata. Ty też należysz do narodu wybranego. Ty też jesteś wybrany, ty też jesteś ukochana. Kiedyś i nad tobą kapłan wypowiedział takie słowa. Ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Wtedy nie słyszeliśmy, nie wiedzieliśmy, co się dzieje, bo tak naprawdę wtedy tym, którzy nas prowadzili do sakramentu Chrztu Świętego, do tego przymierza między nami a Bogiem, byli rodzice. Ci, którzy nam ten dar wiary przekazywali i przekazują nadal. Ale zaczęło się to właśnie tutaj. Tak jak Bóg postanowił wtedy umocnić swoje przymierze pomiędzy narodem Izraela, a pomiędzy sobą, tak to przymierze trwa pomiędzy Tobą, mną, a Bogiem od momentu, kiedy zostałeś, zostałaś ochrzczona, zanurzona w ożywczej kąpieli, kąpieli zbawienia. Oprócz obmycia wodą chrztu, zanurzenia właśnie w tym sakramencie, każdy z nas został namaszczony. A kto zostaje namaszczony? Według tradycji biblijnej namaszczani byli królowie, prorocy, kapłani. Ty też w momencie chrztu zostałeś namaszczony świętym olejem Krzyżma Świętego, po to, by pamiętać, że jesteś wybrany, że jesteś wybrana. Po to, by wiedząc, że jestem wybrany, podążać i wypełniać ten nakaz misyjny Jezusa Chrystusa. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. To jest misja i zadanie dla każdego i każdej z nas. Nauczać, głosić, dzielić się pięknem wiary. Dzielić się Jezusem, który żyje, działa i który ciągle nas prowadzi. Hejka, moi drodzy, dzisiaj najważniejszy moment naszej paschalnej wyprawy. Wydarzenie, które chcemy dzisiaj rozważać, to wydarzenie Wigilii Paschalnej, czyli zmartwychwstania naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Woda, ogień, światło, siła, moc. I możemy spojrzeć, że w Kościele jest obok chrzcielnicy takie coś, co nam przypomina o tym, że jest ta siła, że jest ta moc wypływająca od Jezusa zmartwychwstałego. Przypomina nam o tym wydarzeniu taka piękna świeca, duża, piękna, woskowa świeca, można powiedzieć jak kolumna Zygmunta, świeca, która nosi nazwę Paschał. Tak? Wydarzenie paschalne, Wigilia Paschalna, Paschał, Wieczerza Paschalna i znów Paschał. Paschał to świeca, która przypomina nam o zmartwychwstaniu Jezusa. I można zauważyć, że ona ma pewne elementy zawarte na sobie.
Kiedy patrzymy na czoło paschału tej świecy, ważne jest, żeby ona była z prawdziwego wosku, żeby to nie była żadna atrapa, prawda? Bo tu mówimy o prawdziwej świecy, która przypomina nam o Bogu. Spójrzmy, że na tej świecy jest piękny, wyryty krzyż. Obok tego krzyża, czy pomiędzy tym krzyżem, są cyfry roku, który aktualnie przypada, czyli teraz to będzie rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A oprócz tego jeszcze mamy dwie greckie litery alfabetu, które przypominają nam o wieczności, ponadczasowości Jezusa Chrystusa. Alfa i Omega. Początek i koniec. I pozwólcie, moi drodzy, że przytoczę teraz te słowa, które wypowiada kapłan w czasie poświęcenia tej świecy, jaką jest paschał, poświęcenia ognia. Najpierw trzyma w ręku gro, grono i rylec i rylcem kreśli znaki właśnie na tym krzyżu, na tych literach greckich, a także na tych cyfrach, które przypominają nam o danym roku, który przypada. Chrystus wczoraj i dziś, początek i koniec, alfa i omega. Do Niego należy czas i wieczność, Jemu chwała i panowanie na wieki wieków. Amen. I następnie kapłan w czasie poświęcenia paschału bierze do ręki grono. Grono to jest wykonane też często z wosku. Dosłownie wygląda to jak winogrono, zazwyczaj czerwone. Kapłan bierze to do ręki i wkłada w konkretne miejsca tego paschału. Jest to pięć miejsc. Te pięć miejsc przypomina nam o pięciu ranach Chrystusa i wtedy też wypowiada takie słowa. Przez swoje święte rany, jaśniejące chwałą, niech nas strzeże i zachowuje Chrystus Pan. Amen. I po tym obrzędzie, po tym lucenarium tej liturgii światła, kapłan uroczyście wnosi do ciemnej świątyni, bo w kościele się nic nie świeci, kapłan wnosi ten paschał i trzykrotnie śpiewa światło Chrystusa. Później od tego paschału zabierane jest to światło, by każdy wierny mógł dla swojej świecy przyjąć to światło. Ta świeca, bardzo piękna, zawsze co roku tak mocno wyeksponowana w liturgii, przypomina nam o czasie wielkanocnym, ale też nawiązuje do naszego osobistego życia. Kiedy zostajemy ochrzczeni, w czasie liturgii Chrztu Świętego również płonie paschał.
Kiedy przychodzi także moment smutny, jakim jest odejście, odejście osoby bliskiej nam, ktoś umiera, również przy trumnie stoi paschał. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do Chrztu Świętego. W czasie liturgii Wigilii Paschalnej będziemy to mogli zobaczyć. Jest taka piękna procesja z paschałem. Ten paschał niesiony jest do chrzcielnicy i żeby ta woda była poświęcona, pobłogosławiona, uroczyście ten paschał wkładany jest trzykrotnie do tej chrzcielnicy, by uświęcić tą wodę, dzięki której inni ludzie zostaną ochrzczeni. A jeszcze jedna ciekawostka. Właśnie na cześć tej świecy, w ten wyjątkowy wieczór, jakim jest Wigilia Paschalna, śpiewa się taki piękny hymn, piękny hymn uwielbienia Boga, hymn Exultet. Bardzo długa pieśń, która jest śpiewana z reguły przez kapłana, diakona, którą może także w części wykonywać osoba świecka. Można powiedzieć, jest to pochwała tej świecy, tej woskowej kolumny i tam jest to super odwołanie zarówno do tej kolumny światła, która prowadziła naród wybrany Izraela przez Morze Czerwone, ale też wreszcie jest odwołanie do Jezusa Chrystusa, tego zwycięskiego, zmartwychwstałego, który prowadzi wszystkich do światła, do zwycięstwa. Moi kochani, to są takie różne liturgiczne ciekawostki, do których zachęcamy, by gdy będziecie przeżywać Wigilię Paschalną, zaobserwować te znaki, te gesty, ale też te konkretne elementy, które są tak mocno uwidocznione w czasie świętej liturgii, po to, żebyśmy też wiedzieli, co one przypominają i o kim tak naprawdę one nam mówią. Powodzenia, owocnej, radosnej Wigilii Paschalnej i alleluja!